To pismo pana Huberta Życińskiego, zastępcy dyrektora z 1 września, dotyczy tego mojego wniosku z pisma z 23 lutego, to on się tutaj powołuje na decyzję, jednak zgodnie z decyzją sygnatura w sprawie odmowy udostępnienia informacji publicznej dane osobowe przedstawiciela RP nie zostaną udostępnione. I oto ta decyzja, proszę spojrzeć, doskonale nam się zgadzają sygnatury DIWP.0164.14.2021 NG. Decyzja tego pana minister zdrowia, podpisane Hubert Życiński, zastępca dyrektora. Po rozpatrzeniu wniosku z dnia 23 lutego 2021 roku, czyli z tego przedstawionego przeze mnie wcześniej pisma pana Zbigniewa Kękusia, data wpływu 25, o udostępnienie informacji w zakresie podania imienia i nazwiska oraz pełnej nazwy pełnionej funkcji, wykonywanego zawodu, pełnej nazwy miejsca zatrudnienia, członka zespołu reprezentującego Rzeczpospolitą Polską, odmawiam udostępnienia informacji publicznej. Zatem, proszę Państwa, Niedzielski odmawia mi najpewniej dlatego, że przedstawiciel Rzeczypospolitej Polskiej po prostu nie brał udziału w negocjacjach, o czym poinformowano mnie tym właśnie pismem, też z 1 września, że Rzeczpospolita Polska nie bierze udziału w negocjacjach. Tak to, proszę Państwa, nas okłamuje minister zdrowia Adam Niedzielski, no bo proszę Państwa, dlaczego twierdzę, że nas okłamuje? Mamy oto dwa pisma z 1 września 2021 roku, z których w jednym informacja dla mnie Polska nie bierze udziału w negocjacjach w sprawie i drugie, też z 1 września, do innej sygnatury, uprzejmie informuję, że w zespole i tak dalej zasiadał przedstawiciel Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, co oczywiste dla każdego racjonalnie myślącego, nie mógł przedstawiciel Polski jednocześnie zasiadać i nie zasiadać, negocjować i nie negocjować. Zatem z całą pewnością Adam Niedzielski jednym z pism nie okłamał. Wszystko wskazuje na to, że tym, w którym poinformował mnie, że zasiadał. Za chwilkę przedstawię kolejne uzasadnienie dla tego mojego stanowiska, ale ponieważ ponad wszelką wątpliwość mnie okłamał, to tym oto pismem z 13 września 2021 roku, skierowanym do podinspektora Andrzeja Kułagi, tu jest dowód nadania, złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez tego pana ministra zdrowia w dniu 1 września, no bo obydwa pisma mamy O treści wykluczającej się całkowicie sporządzone 1 września w Warszawie. Przestępstwo z artykułu 271, paragraf 1. Funkcjonariusz publiczny lub inna osoba uprawniona do wystawienia dokumentu, która poświadcza w nim nieprawdę co do okoliczności mającej znaczenie prawne, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Z całą pewnością odpowiedź na zapytanie w trybie przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej to jest odpowiedź, to jest dokument, który ma znaczenie prawne, tym bardziej, że przecież z całą pewnością znaczenie prawne ma ta decyzja, którą Niedzielski odmawia mi podania imienia i nazwiska, najpewniej dlatego, że nikt nie uczestniczył, i skierowałem wniosek, żeby organ ścigania, który będzie rozpoznawał moje zawiadomienie, ustalił, które ze stwierdzeń, polega na prawdzie. Czy to z jednego z pisma z 1 września, że Polska nie bierze udziału w negocjacjach w sprawie dostaw szczepionek, czy też z drugiego pisma, również z 1 września, że w zespole Komisji Europejskiej negocjującej warunki zakupu przez kraje i tak dalej zasiadał przedstawiciel Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, to, że nie zasiadał, znajduje potwierdzenie w odpowiedzi minister zdrowia Adam Niedzielski do marszałek Sejmu Elżbieta Witek z 26 maja 2021 roku, odpowiedź na interpelację pana posła Janusza Korwina-Mikkego i grupy posłów Konfederacji w sprawie decyzji zakupu szczepionek przeciw COVID-19. I co napisała autorka? Tym razem była nią pani Anna Goławska, podsekretarz stanu z upoważnienia ministra zdrowia. Co podała? Polska kontraktowała zakup szczepionek w ramach unijnego porozumienia o stanowieniu wspólnego mechanizmu zakupów szczepionek z wyprzedzeniem dotyczącego wczesnego zakupu przeciw chorobie COVID-19 wywołanej przez wirusa SARS-CoV-2. Na jego podstawie to Komisja Europejska negocjowała i zawierała w imieniu państw członkowskich tzw. umowy zakupu z wyprzedzeniem Advance Purchase Agreement, APA, albo umowy zakupu Purchase Agreement, PA, dotyczące opracowania produkcji priorytetowych opcji zakupu oraz dostaw szczepionek na COVID-19 do państw członkowskich UE. Polska stała się stroną tego porozumienia na podstawie uchwały Rady Ministrów, tej, o której mówiłem wcześniej, z 10 sierpnia 2021 roku. Minister zdrowia został upoważniony do wykonania porozumienia w imieniu RP. Akceptacja treści lub przystąpienie do umów wynegocjowanych nie były przedmiotem głosowania i tak dalej, i tak dalej.